Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokazuję Wam mój staw na Sylwestra. Jest to e, e, pokaz petard z Dino, ale na, w tym filmie nie będę ich puszczał. Może zrobię dla Was oddzielny film z puszczania, ale póki co na razie chcę Wam je zaprezentować. Więc zapraszam do oglądania. Oczywiście petardy, które y, tutaj Wam pokazuję, są z Dino. Nie są to jakieś droższe fajerwerki. Kupiłem, wiadomo, też tak bardziej y, z tego, że po prostu tradycja, że tak powiem. Y, zacznijmy może sobie najpierw od takiej oto wyrzutni y, Grand. Y, kosztowała mnie ona w Dino, y, w markecie Dino y, sześćdziesiąt złotych. Y, Naprawdę myślę dosyć fajna e, wyrzutnia. E, dwadzieścia strzałów. E, wysokość, do której ona strzela, to czterdzieści metrów, kaliber dwadzieścia pięć milimetrów. Od Pyromaxa, taka mm, dosyć myślę ładna. E, tutaj wiadomo po różnych językach, mamy również i po polsku. Uwaga, różne takie, tak się będą prezentować raczej strzały. Naprawdę dosyć ładna wyrzutnia. Jeżeli chodzi o te tutaj e, zimne ognie, je nabyłem w Stokrotce, nowy, e, że tak powiem, market e, u, u nas e, w okolicy. Tutaj mam również te, co mają siedemdziesiąt centymetrów. Robią wrażenie. pięć sztuk. Tutaj mam takie, co mam dwadzieścia pięć. E, parę zużyłem, było dziesięć sztuk. A przejdźmy może, myślę, że do najciekawszych, e, nie licząc, myślę, wyrzutni. Był to zestaw e, sylwestrowy mm, Impuls, taki od Pyromaxa. Mm. Jeszcze jest to, tutaj mamy opisane wszystko po polsku. W tym zestawie znajdują się znajduje się pięć takich średnich rakiet. Mamy tutaj na przykład taką o zieloną Danger. Taka akurat ta jest zielona. To wyjmę tutaj wam ją położę ładnie. Mamy dwie niebieskie, więc może te niebieskie będą jakieś lepsze, ponieważ są aż dwie sztuki.
Tylko tutaj położę. Mm, mamy jeszcze jedną żółtą rakietkę. Eee, druga, kolejna to jest e, taka czerwona. I przejdźmy, tutaj mamy e, tu jeszcze druga niebieska, już się nie będę wyjmował. Mm. Mamy tu jeszcze e, dwa takie e, różdżki Harry'ego Pottera. Takie zimne ognie rzymskie. E, no i się podpala. Tutaj mamy strzałeczkę, że w tamtą stronę strzelają. Są to raczej e, bardziej takie świetne różdżki Harry'ego Pottera. Są to dwie sztuki. Zestaw też trochę e, tej za pięć dych to nie wiem, bo już druga rakieta z tych mniejszych się po prostu czubek jej urwał, ale ten czubek mm, nie ma nic raczej z wystrzałem wspólnego. Mamy tutaj dwie z tych mniejszych czerwone rakiety. Mm, no, tutaj czerwone rakiety. No i już wiadomo, te rakiety zielona, yy, czerwona, kolejna i żółta. Przejdźmy jeszcze do tych malutkich petardek, czy bardziej jakiś tam petard są. Na razie sobie mm, położę zestaw. Mm, petarda Bangers. E, polecę od Pyromaxa. Wezmę tutaj jakiś nożyk do siebie. Wezmę taką oto kostkę. Sobie ją otworzymy opakowaniem. Ciekawi mnie, co to za petardki właśnie. Takie mniejsze. Już widzicie, w tym roku się przygotowałem. Mam statyw, lampę dokładnie, która ma statyw. I już wiadomo, lepiej jest, bo w tamtym roku wiadomo, no wiadomo jak to wyglądało. Ci, co są stałymi widzami. O, to jest fajna rzecz. Ile mamy tego sztuk? dwadzieścia sztuk. Tutaj jego karabinka. Dosyć spory. I tak dwadzieścia sztuk takich karabinków. Proszę bardzo. Upchnięte dosyć. Hmm. Nie mamy łącznie wszystkich małych petardek cztery. Łącznie z tamtym, bo tak źle spojrzałem widocznie. Bierzemy kolejną. Też tu widzę.
Ciekawe tutaj co mamy. Ruskie e, cukierki, tak zwane. No. Ile mamy tego w ogóle? Strzelające kulki. Są tutaj diabełki, tylko trzeba je podpalić. Też e, ile mamy sztuk w ogóle? Hmm, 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 hmm. siedem sztuk, klasa F jeden, Pyromax. Wiadomo, tutaj też wszystko w miarę po polsku. Więc dobrze, tylko na tych, e, na tej wyrzutni tam wiadomo po innych językach trochę. Mm. Tutaj mamy kolejne petardki, takie mm, strzelające kulki, więc myślę, że to będzie też ruskie mm, e, cukierasy, jak tamte. Spróbuję jakoś to. Nie wiem, to chyba się to otwiera. Diabełki, diabełki mamy. Diabełki mamy. pięćdziesiąt sztuk diabełków. Przydadzą się. Dobra. Kładziemy, bierzemy kolejne petardy. Też nauczyłem się robić miniaturki. Pozdrawiam mojego brata, który mi pomógł ogarnąć te miniaturki. Więc będziecie mieli dzisiaj jakąś dobrą w końcu miniaturkę. Tutaj mamy też strzelające kulki, więc diabełki albo ruskie cukierasy, osiem sztuk. Tamtych było siedem chyba. Też karabinek. No to są fajne rzeczy jednak. Czy te małe, czy e, te, te duże. O! Słyszę za oknem, że ktoś strzela chyba z wyrzutni jakiejś. W moim przypadku jest to Grand. Hmm, chyba nie mówiłem nawet w nazwie. Te efekty e, brokatowe królewskie korony i czarne mm, peonie. Brokatowe królewskie korony z żółto-zielonymi e, pe pegoniami. Mm, korony peoniami brokatowe. No same królewskie korony widzę. Jak tu piszę. Jeszcze wam pokażę te zimne ognie.
Mm, tutaj tych mniejszych, tych większych jeszcze nie rozpakowywałem. Te mniejsze tak się prezentują. Oj, czekajcie, gdzie jest kamera? Tu jest kamera. <laughs> Mm, tak się prezentują. Taka długość. Sam, sam, y, sam, sam się ciekawię, co tam będzie. Tych dużych. Przejdę z drugiej strony, bo mordki swoje nie chcę pokazywać. Mm. Dobra. Mamy te duże siedemdziesięciocentymetrowe potwory. Ojej. Serio? A, dobra. Nie, naprawdę chciałem czegoś lepszego. Bardzo długi kij. Kij ma siedemdziesiąt centymetrów, ale zobaczcie, mm, tak może z dalej. Jak mamy tutaj, to musimy od tamtego miejsca tu, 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 tu i dopiero połowę tego druta zajmuje. Mm, proch, czy tam jak to się nazywa, na tych zimnych ogniach. Więc no, no ale wiadomo, jednak zawsze większe. No co, to by było chyba na tyle. Trzymajcie się cieplutko, szczęśliwego nowego roku. Nie wiem, czy polecać wam ten zestaw. No polecam w sumie też, że rakiety się te czubki podłączały. To też nie jest może ich wina, wiadomo. Może w markecie trochę mm, je mm, skrzywdzili, mogę tak powiedzieć, że poodpadały im te mm, czapeczki. Czapeczki, czapeczki. E, sorry, że tak mówię, ale aparat mam trochę ciężko się gada. Mm. Dzisiaj jeszcze dla was nagram e, filmy z C S a na przykład i z Farminga. E, też e, już wiadomo, nie telefonem, ale... Więc mam nadzieję, że będzie udany, lepszy ten rok. Zdrówka, szczęśliwego nowego roku. Miała.